Każdy chyba nie ma wątpliwości, że to auto, które stoi przed nami, ono stoi, nie jedzie. I teraz bierzemy radar Iskra, który jest ustawiony w trybie pomiaru ręcznym i strzelamy, widać wyraźnie P, i strzelamy w jego kierunku. Proszę bardzo, pierwszy strzał. Wynik trzydzieści dwa kilometry na godzinę. Z taką prędkością porusza się to auto, które stoi. Kolejny strzał czterdzieści pięć. Proszę jeszcze jeden strzał. czterdzieści. To auto stoi, a według tego urządzenia jedzie z prędkością czterdziestu kilometrów na godzinę, przez to, że ma włączoną klimatyzację, czyli prędkość tą wytwarza wiatrak, tak? Od klimatyzacji. Kolega operator kiwa głową, że tak. Jeszcze jeden strzał. trzydzieści kilometrów na godzinę. I teraz bierzemy suszarkę pracującą w paśmie K, tak zwany Bushnell. Bardzo proszę, panie operatorze, przygotować się do strzału. Strzał zero. Drugi strzał zero. Tu widać wyraźnie, że jest robiony pomiar. W tym momencie, o, jest wysyłana wiązka, wynik zero. W taki sposób oto właśnie pracuje suszarka Iskra, czyli auto, które stoi, jedzie raz czterdzieści, raz trzydzieści, o, trzydzieści osiem teraz to auto się porusza. Kolejny pomiar trzydzieści dwa. Pięknie. To auto, proszę Państwa, według radaru Iskra, który tak wychwala polska policja, jedzie trzydzieści dwa kilometry na godzinę tylko dlatego, że ma włączoną klimatyzację. Proszę bardzo, wynik czterdzieści cztery nawet w tym momencie jedzie.
W terenie zabudowanym.
W terenie zabudowanym. Poważna sprawa. Także zobaczymy teraz, jak to wy- wygląda w ruchu.